Elo elo, siema ziomki. W dzisiejszym wydaniu Teleexpressu poruszymy sprawę nasilającego się kultu Lineage 2 wśród polskich maniaków. O opinię poprosimy najlepszych polskich graczy. Jestem bratem Wieśka i kiedy spytałem, czy mogę zagrać w Lineage'a, to rozjebał mi kompa i dlatego teraz tu siedzę. Tutaj napierdala się tylko w Tibie, choć to też jest pojebana gra. Kolesiowi rusza się tylko mapa, a w postaci ruszają się tylko nogi. Ja twierdzę, że Lineage jest ostro niedojebany, tak jak i typy, którzy w niego grają. Tą bandę przychlastów matka chyba kołysała w betoniarce na lewym biegu, ha ha ha. Admini Gravelanda to banda skurwieli i terrorystów. Za dotacje na serwer kupują uran oraz wibratory odbytnicze, kurwy jebane. Teraz na temat Lineage'a wypowiedzą się koksy. Znam tych downów. Oni odżywiają się dożylnie, a słońce znają tylko z internetu. Oni nawet nie wiedzą, jak wyglądają ich starzy. Tu właśnie widzimy ich obiad. Wpierdalają więcej niż Wiesiek i Putole razem wzięci. Te ostre popierdole śpią w takich słojach, żeby sobie za bardzo mózgu nie dotleniać, bo jeszcze się od Lineage'a odzwyczają. A ty, Arnold, co uważasz na temat Lineage'a? Bardzo mnie to ciekawi. Szczerze, mnie to pierdoli, bo i tak napierdalam w CS-a, ale jak widzę tych laczków, to mi kurwa aż ptak więdnie. Te popierdolce to efekt dziurawych kondomów. Dobra, to nara, spierdalam to turasów na kebaba.